Właściwie śmierć jest każda inna. Nie można powiedzieć, że ludzie są różni, ale śmierć jest taka sama. Nieprawda. Ludzie różnie umierają. Trzeba mieć trochę takiego dystansu do tego aktu umierania, no a równocześnie mieć bardzo dużo serca i bardzo dużo czasu poświęcać tym ludziom, nie spieszyć się nigdy. Jak przychodzę na dyżur, to siedzę tak długo, jak długo trzeba. Nie ma pośpiechu, tu nie wolno się spieszyć. Od dzieciństwa bardzo chciałam być pielęgniarką, ale potem inaczej się potoczyły moje losy. Pracowałam w banku. To było wbrew mojej naturze. I 35 lat się męczyłam z tym bankiem i dopiero niedługo przed emeryturą ukazała się taka notatka w gazecie, że się organizuje hospicjum. I jeszcze nie wiedziałam, że to dla osób takich terminalnie chorych. No to poszła, bo myślę sobie, no może akurat <laughs> tutaj gdzieś się przydam komuś. No i rzeczywiście tak się stało. To był pierwszy kurs, bardzo ciekawy zresztą, bardzo wspaniałą mieliśmy panią doktor Leńczyk, niezapomnianą lekarkę, która prowadziła właśnie wolontariat i te kursy. No i ona była dosyć ostra, ale to dobrze, bo nas wychowała naprawdę do wolontariatu. Przygotowała nas bardzo dobrze. To były bardzo trudne chwile, bo ani miasto, ani otoczenie tutaj, tych osób, które tu mieszkały, nie chcieli absolutnie hospicjum mieć w środku. Mimo wszystko to jednak zaczęło się tutaj budowanie, to w nocy nam palili te nasze szałasy i te nasze materiały budowlane, ale w końcu się jakoś przyzwyczaili. No, było trochę takich informacji na temat tego, czego się boicie. Od początku tworzyliśmy ten dom. Myśmy tutaj wszystko robili. Szyliśmy zasłony, pościel, urządzaliśmy pokoje. No bardzo, bardzo dużo było pracy. Byliśmy tutaj naprawdę całymi dniami prawie.
To nie jest taka pielęgnacja fizyczna, powiedzmy, ale więcej jest tej duchowej takiej pielęgnacji duszy, czy serca, czy usiąść przy chorym, czy porozmawiać, czy nawet nic nie mówić, a być przy nim. I to jest dla niego takie bardzo ważne. Miałam taką jedną panią, no parę lat temu tutaj, która jak mnie tak, nikt nie chciał jej podać ręki, bo ona była bardzo agresywna. I jak złapała pielęgniarkę za rękę, to ją drapała, aż do krwi. I była okropnie rozżalona, że nikt jej nie chce podać ręki. A ja usiadłam przy niej i podałam jej rękę. Nie drapała mnie, tylko mnie mocno bardzo chwyciła. I tak trzymała mnie 3 godziny przy sobie. Nie mogłam się ruszyć. Opowiedziała mi całe swoje życie. Po prostu się wyspowiadała, jak przed księdzem. Ale mnie tak trzymała za rękę i bardzo mówiła, że chce jej się pić. Ja mówię, no to zaraz ci podam. Ale wtedy musiałabym cię puścić, żebyś mi ten soczek nalała. I odejdziesz. Ja mówię, nie odejdę. Przyrzekam ci, że nie odejdę, tylko ci naleję soczku, podam ci i dalej będziesz mnie trzymać za tą rękę. Nie zgodziła się, jakoś mi nie wierzyła, czy co. A wychodzi pan troszkę z łóżka? Czy pan chodzi w ogóle?
歩きますか？ここで、ベッドだけじゃなくて歩きますか？
もう景色がいいからね。もう。
Z rodzinami jest trochę trudniejszy kontakt. Nieraz jest rozpacz, płacz, szarpanie za rękę tego umierającego człowieka. Nie odchodź, nie odchodź, nie zostawiaj nas. No, różne dramatyczne sceny się tutaj rozgrywają. No i tą rodzinę trzeba uspokajać często, bo ta osoba, która odchodzi, nie wiemy tego na pewno, ale z różnych doświadczeń lekarzy i psychologów wiemy, że chory, umierający człowiek dużo wie i słyszy i rozumie. Więc nie można mu zakłócać tych ostatnich chwil życia w ten sposób. No to się tak prosi tę rodzinę na boczek i tłumaczy się. Jeżeli ją kochasz, to pozwól jej odejść spokojnie, nie denerwuj jej w ostatnich chwilach, bo to bardzo przeszkadza. Pomódl się przy niej, albo trzymaj za rękę, albo mów jej coś miłego, albo jeżeli są jakieś konflikty w rodzinie, bo zdarzają się bardzo często, to trzeba by przeprosić albo wybaczyć, żeby ci ludzie spokojnie odchodzili.
Skąd siłę biorę? No, ja jestem bardzo wierzącym człowiekiem i biorę tą siłę właściwie z wiary, z modlitwy, z wiary. I bardzo kocham przyrodę i wszystko, co mnie otacza. I ludzi. Ludzi też kocham, tylko więcej kocham chorych niż zdrowych. To jest fakt. I jakoś lepiej mi się z nimi nawiązuje kontakt, jak z tymi zdrowymi, rozkrzyczanymi, rozbieganymi ludźmi. To przeważnie trochę ich nie rozumiem właściwie. No bo też zaważyło na mojej osobowości też bardzo to działanie tutaj. Po prostu nabrałam takiego do życia tego zewnętrznego dużego dystansu.
Od samego początku istnienia hospicjum imienia świętego Łazarza Barbara Wytyszkiewicz towarzyszy chorym w ostatnich chwilach ich życia. Od 24 lat jest wolontariuszem w Domu dla Przewlekle Chorych imienia Anny i Ludwika Hetzlów w Krakowie. Barbara Wytyszkiewicz otrzymała Grand Prix Nagrody Amicus Hominum.